Cześć kochani, dzisiejszy odcinek jest poświęcony rodzicom i tym, czy przysługuje Wam zasiłek opiekuńczy dodatkowy z powodu sprawowania osobistej opieki nad Waszymi kochanymi dziećmi do lat 8. Otóż odpowiedź na to pytanie jest twierdząca. Tak, przysługuje Wam. 14 dni w marcu można było złożyć pierwszy taki formularz o przyznanie takiego dodatkowego zasiłku opiekuńczego, ale teraz nowelizacją 31 marca została wprowadzona możliwość wydłużenia tego zasiłku o kolejne 14 dni. Co musicie zrobić, aby taki dodatkowy zasiłek opiekuńczy otrzymać? Podkreślam dodatkowy, albowiem to nie jest zasiłek, który przysługuje Wam z puli 60 dni w roku, które Wam przysługują na zasadach ogólnych. Przede wszystkim musicie złożyć oświadczenie do Waszego pracodawcy o tym, że chcecie z takiego świadczenia skorzystać i o tym, że będziecie sprawowali osobistą opiekę nad Waszymi dziećmi. Macie takie gotowce na stronach ZUS-u, możecie również napisać je od serca własnoręcznie. Dodatkowo wypełniacie formularz, również jest on na stronie ZUS-u Z3 i myślę, że warto załączyć także oświadczenie chociażby od przedszkola czy klubiku, do którego uczęszczało Wasze dziecko, o tym, że ta placówka została zamknięta. I taki komplecik dokumentów wysyłacie i myślę, że na pewno zostanie Wam takie dodatkowe świadczenie przyznane. Jeżeli ta wiadomość była dla Was ode mnie cenna i wartościowa, podzielcie się z nią z przyjaciółmi, szerujcie ją i udostępnijcie dalej. Jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości i pytania, piszcie, dzwońcie, a ja będę dla Was kręcić kolejne materiały. Pozdrawiam Was serdecznie i wszystkiego dobrego Wam życzę i dużo zdrowia.